W zeszłą sobotę, zgodnie z historycznym kalendarzem, obchodziliśmy święto uchwalenia polskiej konstytucji trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego. Na Kociewiu odbyły się uroczystości upamiętniające to wydarzenie, które było krokiem do samodzielnej organizacji i niezależności naszego kraju. Zanim pokażemy relacje z tego dnia, jak zwykle zachęcamy do wsparcia naszej stacji poprzez subskrypcję zostawioną na naszym kanale oraz do oceny naszego materiału.
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.
Dzień Konstytucji trzeciego maja jest dniem, który upamiętnia uchwalenie Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, pierwszej w Europie i drugiej na świecie takiej ustawy. To święto symbolizuje dążenie narodu do wolności, niezależności i suwerenności. To był przełomowy akt prawny, który ustanowił ustrój monarchii konstytucyjnej i zasadę trójpodziału władzy w Rzeczypospolitej obojga narodów. Choć konstytucja obowiązywała tylko przez czternaście miesięcy, jej ideały i duch reform nadal są ważne dla polskiego narodu i stanowią symbol walki o niezależność. Uroczystości związane z tą historyczną dla Polski datą miały również miejsce w miastach Kociewia. W Pelplinie o godzinie dziewiątej czterdzieści złożono kwiaty przy grobie wojewody pomorskiego Stefana Łaszewskiego. O godzinie dziesiątej odbyła się msza święta w intencji ojczyzny. Godzinę później nastąpił przemarsz na Placu Wolności z udziałem władz samorządowych, Pelplińskiej Orkiestry Dętej, dzieci i młodzieży szkolnej, nauczycieli, delegacji zakładów pracy, organizacji społecznych i mieszkańców gminy Pelplin. O jedenastej piętnaście rozpoczęła się uroczystość przy pomniku na Placu Wolności, gdzie podniesiono flagę Rzeczypospolitej Polskiej, odbyło się wystąpienie burmistrza miasta i gminy Pelplin Mirosława Chyły oraz złożono wiązanki kwiatów przez delegację.
Jest z nami wicestarosta powiatu tczewskiego Andrzej Flisik. Witam sekretarza gminy Bogdana Badziąga, panią skarbnik gminy Justynę Lewandowską. Witam wszystkich kapłanów, którzy są z nami. Witam służby mundurowe, policję, a dzisiaj w sposób szczególnie gorący wszystkich strażaków.
Jest oczywiście prezes Ochotniczych Straży Pożarnych, pan Zenon Szela, ochotnicy, strażacy zawodowi, druhowie, druhny. Jest z nami wiceprezydent Starogardu Gdańskiego, pan Tadeusz Błęcki, witam serdecznie. Witam wszystkich radnych gminy Pelplin, radnych powiatu tczewskiego. Gorąco witam wszystkich sołtysów, dyrektorów, pracowników placówek edukacyjnych, kulturalnych, wychowawczych, instytucji samorządowych, wszystkie delegacje firm, zakładów pracy z naszego miasta i gminy Pelplin, gości, przedstawicieli organizacji pozarządowych, dzieci szkolne, młodzież. Witam wszystkie poczty sztandarowe. I jak zwykle na to miejsce przyprowadziła nas Pelplińska Orkiestra Dęta pod dyrekcją Tadeusza Negowskiego.
Przy rynku staromiejskim w Starogardzie Gdańskim uroczystość rozpoczęto o godzinie jedenastej trzydzieści, gdzie wciągnięto flagę Polski na maszt, delegacja złożyła kwiaty oraz odbyło się wystąpienie okolicznościowe. Później o dwunastej piętnaście odbyła się msza święta w kościele świętej Katarzyny, a o trzynastej odbył się piknik rodzinny z Kurkowym Bractwem Strzeleckim przy ulicy Brackiej na terenie strzelnicy.
We mszy świętej w intencji Ojczyzny i mieszkańców Starogardu Gdańskiego w imieniu organizatorów składam serdeczne podziękowanie wszystkim, którzy przybyli oraz tym wszystkim, którzy przyczynili się do uświetnienia rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Podziękowania kieruję również do delegacji siedemdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty siódmej Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej, która zaszczyciła nas swoją obecnością. Proszę teraz o uformowanie kolejności do przemarszu według kolejności.
O dwunastej trzydzieści tczewianie rozpoczęli wydarzenie mszą świętą w kościele farnym. Od razu po zakończeniu mszy po godzinie trzynastej trzydzieści nastąpił przemarsz spod parafii Podwyższenia Krzyża Świętego na skwer Konstytucji trzeciego maja z tyłu od wieży ciśnień. piętnaście minut później rozpoczęto uroczystość przy tablicy pamiątkowej, gdzie odbyło się przemówienie starosty tczewskiego Mirosława Augustyna, złożenie wiązanek kwiatów pod tablicą pamiątkową oraz intronizacja króla kurkowego. Po przeprowadzonej uroczystości odbył się piknik z okazji Święta Konstytucji w siedzibie Fabryki Sztuk.
Szanowni Państwo, już od ponad dwudziestu lat spotykamy się tutaj na Skwerze Konstytucji trzeciego maja przy tablicy pamiątkowej, aby uczcić kolejną rocznicę uchwalenia pierwszej konstytucji w, konstytucji w Europie. Dokładnie dwieście trzydzieści cztery lata temu na Zamku Królewskim w Warszawie przyjęto konstytucję, w której w jedenastu artykułach opisano ustrój prawny Rzeczypospolitej, zasady funkcjonowania społeczeństwa i państwa oparte na koncepcji demokratyzacji stosunków społecznych. Uregulowano również organizację władz państwowych oraz prawa i obowiązki obywateli. Wprowadzono ustrój monarchii konstytucyjnej z silną władzą przedstawicielską, zastosowano trójpodział władzy na prawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Proszę o zabranie głosu starostę tczewskiego, pana Mirosława Augustyna.
Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu tczewskiego, obchodzimy dziś kolejną, dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Konstytucji, która odcisnęła znaczący ślad w polskiej historii i stała się kamieniem węgielnym podbudowy współczesnego państwa polskiego. Majowa jutrzenka dawała nadzieję, że nawet w beznadziejnej sytuacji naród może znaleźć w sobie dość siły, aby podjąć dzieło naprawy Rzeczypospolitej. Dlatego zaborcy i okupanci zakazali jej świętowania. Ale idea jej twórców trwała w dziejach literackich, dziełach literackich, pieśniach, żyła wśród emigrantów, powracała w kazaniach duchownych. Dobro oraz wolność kraju i całego społeczeństwa to główny cel, który przyświecał twórcom Konstytucji. Niech to świętowanie da nam radość, siłę wzmacniającą nasze, naszą wrażliwość na te najważniejsze wartości. Dziękuję bardzo.
O kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki.